Elo, witam was w grze Hello Neighbor, gra, która stała się ostatnio bardzo popularna. To jest jakaś najnowsza wersja, jaka... To jest chyba, widzicie, to dzień po opublikowaniu jakiegoś tam super zmieniającego wszystko patcha. Wcześniej to było taka pre-alpha, bardziej takie demo, co ta gra potrafi. Teraz jest to bardziej podobno rozbudowane, dlatego sprawdzimy, na czym dokładnie polega fenomen tej gry, o co tu chodzi i tak dalej, i tak dalej. Przyznam szczerze, że tylko wiem, że jest sąsiad, bo sama nazwa mówi i że musimy się do niego włamać. Coś takiego tylko wiem i że jest bardzo mądry ten sąsiad i się uczy na naszych błędach, bla, bla, bla. Także akceptujemy i mamy do wyboru albo opowiedzenie historii, albo wskoczenie do akcji. Ja sobie wezmę opowiedzenie historii, bo za bardzo nie wiem, o co chodzi, dlatego obejrzyjmy ten film razem. Piękny zachód albo wschód słońca, chyba zachód. Samochód jadący. Widzę, że mamy jakieś przedmioty, czyli pewnie się tutaj wprowadzam. Tak, się wprowadzam do tego domu. Znaczy, no nie będę ściemniał, tak się wprowadzam do domu, bo czytałem o tym, że się wprowadzamy do jakiegoś tam domku i otwieramy sobie drzwi, spoko, i witam w nowej okolicy. Okej, zdejmujemy kartony. A gdzie jest pan sąsiad? Czy sąsiad powinien mnie przywitać? Wejdź do środka i przenieś rzeczy do środka. Czy to wygląda jak... Czekajcie. Wow. Okej. Którym się w ogóle bierze przedmioty? Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia, jakie jest sterowanie w tej grze. Ale spoko. To wygląda jak dom, w którym chciałbym naprawdę zamieszkać. Tu mamy skrzynkę pocztową, elo skrzynka. Tylko naprawdę nie mam pojęcia, którym się tutaj steruje. Ale mam nadzieję, że zaraz jakoś... Zaraz jakoś to ogarnę. Spacją. Co mogę robić spacją? Dobra, udajmy się do domu. Niestety chyba nie możemy. Halo? Czy mogę wcisnąć dzwonek? Czy cokolwiek tu można robić w tej grze? Pewnie można. The key is under the stone. Okej. Czyli, aha, klucz jest tutaj. E. Ha, musimy przytrzymać po prostu E. Uuu! Co to za... Ej, no ptaszek mi zabrał klucz! Dobra, uwaga, to będzie idealny strzał. Czekajcie, to jest kruk? Nieważne. No, elo, ptaszku. Uuu, ale dobra, dostał ptaszek. Także daj pan kluczyk. Czyli musimy, dobra, przytrzymuję się te rzeczy, żeby je zbierać. Widzicie, nawet nie wiedziałem. A mogę na przykład pierdzielnąć? A nic się nie dzieje. Ale fajnie, że jest jakaś tam fizyka w grze. Także otwórzmy moje przepiękne drzwi. Wow, ale no niestety nie mogę chyba do nich wejść. A dlaczego nie mogę do nich wejść? Halo? Potrzebuję jakiegoś łomu albo... O. Nie mów, że będę... Oczywiście. Typowe. Kto normalny ma tutaj, trzyma łom w bagażniku? No ten najwidoczniej ta dziwna osoba, która po prostu się tutaj wprowadza. Spoko, shiftem się biega. W sumie ładnie to wygląda, powiem wam, że jest taki klimacik trochę. Także musimy zdjąć gwoździe. Spoko, za chwilę się dostaniemy do domu. Ciekaw jestem w ogóle, dlaczego ten dom był właśnie zadeskowany, że tak powiem. Dziwnie. Halo? Uuu. Mogę zajrzeć przez dziurkę od klucza.
Czemu ja w ogóle tak zaglądam, a czemu... Ja chcę normalnie zajrzeć do domu. Okej, tak wygląda mój dom. W sumie wygląda bardzo... Aha, E się bierze, dobra, E to możemy zajrzeć przez dziurkę od klucza, spoko. Warto o tym pamiętać. Wyrzuciłem właśnie klucz, który nie wiem, czy nie będzie mi czasami potrzebny. E się otwiera drzwi. Dobra, kluczyku, chodź tu do mnie. A ładna muzyka jest, naprawdę. Nawet spoko. Dobra, mogę powiesić tą czapeczkę? No nie, niestety nie mogę. Tu są rzeczy chyba moje. Także co, muszę przenieść resztę rzeczy do środka, czy jak to wygląda? Gdzie jest moja kartka z rzeczami, które mam zrobić? Get inside, move stuff inside. Dobra, także weźmiemy sobie to, weźmiemy nasze pudła. O, mam 4 sloty w ekwipunku, co jest naprawdę spoko rzeczą. I weźmy... Cutscenka jest. Coś jest nie tak. Nie no, domek po prostu. Tak? A może sąsiad za chwilę się pojawi? Właśnie, bo tu przecież ma być ten sąsiad, z którym coś ma być nie tak. Tak, usiadłeś w takim domu i zasnąłeś od razu? Nie wiem, czy mi gry nie wywaliło. Nie wiem w ogóle, co się teraz stało. Halo? Czemu jest taka cisza? Wow! Okej, obudził mnie! Dobra, to jest sąsiad. Poznajmy sąsiada. Elo. Tylko się zastanawiam, dlaczego on przyszedł do mojego domu i mnie wykopał z mojego domu. Czy tu jest jakaś super fascynująca fabuła, której nie rozumiem? Exit, okej, wyjście. Tam coś trzeba wsunąć, ale co to było? Wow. Ale creepy! Ej, dobre. Fajne, fajne, fajne. Jakiś krzyk w ogóle dziecka. I mamy pana... Co ten sąsiad tam robi? Jakieś dziecko chyba. Uuu. Sąsiad pedofil, okej. Brzmi całkiem fajnie. Hold shift to run. Dobra, dlaczego ja się tutaj obudziłem, się zastanawiam. Który dom jest mój? Czy to jest... Czekajcie, czy to jest mój dom? Ja muszę sprawdzić takie rzeczy. Okej, to wygląda jak mój dom. Tylko dlaczego ja się przeprowadziłem? W ogóle nie. Nie było tych domów. To są jakieś inne domy. Nie rozumiem. Naprawdę czuję się zagubiony. Tutaj mamy wannę. Obejrzyjmy sobie w ogóle ten domek. Tu mamy pusty pokój do zagospodarowania. Telefon. Okej. Halo? Ty, dzwonię do kogoś. Nie, chyba nikt nie odbierze, wiecie? Dobra, odłóżmy może ten telefon. Puśćmy sobie wodę. Mogę puścić wodę? W sumie to powinno się dać. Halo. Dobra, tutaj musimy przycisnąć albo lewy, prawy. Jeszcze nie ogarniam do końca sterowania. Dobra, wejdźmy sobie na górę, zobaczmy. Uuu, co to w ogóle za... Dziwne drzwi. Nie, niestety nie można tam wejść na górę. Ciekaw jestem, co tam się ukrywa. Ale dobra, mieliśmy iść do sąsiada. Także przywitajmy się z nim. Jezu, dziecko!
Dlaczego ja się skradam zamiast po prostu zapukać? A nie, dobra, bo ten sąsiad mnie związał i mi zrobił krzywdę. Dobra, już wiem, dlaczego my się skradamy. Wow, okej, jest. Jakieś tajne pomieszczenie tam jest. Exit, czyli wyjście. Tut, tut, tut. Czyli trzy cyferki. Dobra, dobra, dobra. Nie mówcie, po co ja mam tam wejść? Nie, to jest głupie. Oho, on wie. Ej, kurde, może być ciekawe. Powiem wam, że... Co jest? Szafa! Dobra. Znajdzie mnie? Nie, chyba nie znajdzie, nie ma opcji. Mhm. Okej, mogę wyjść? Co jest? Tam jakiś kosmita. Mogę stąd wyjść? Przepraszam. <laughs> Ja chcę... O, on tu jest! Co się dzieje? Dlaczego mnie to przestraszyło? O co chodzi? Co ze mną jest nie tak? No dobra, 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 dobra. Tą cutscenkę chciałbym pominąć i się dowiedzieć czegoś więcej. Wchodzimy do szafy. Okej. Mamy pierwszą mechanikę wchodzenia do szafy. A dlaczego ja nie mogę iść jakby do swojego domu, się tam ukryć, przeczekać, cokolwiek zrobić? Mhm. I teraz wychodzę i będzie ten kosmita. Albo coś małego. Okej, mam się skradać chyba. Dobra, on coś tam... E się patrzy przez drzwi czy F? Okej. O, jest, jest tam, widzę go. Ale ktoś napierdziela młotkiem, widzicie? On ogląda sobie telewizję. Spoko. No co? Co jest? Skąd on wie? Ja zrobiłem jeden krok. Wow. Ale ta morda z jego wyskoczyła. No to powiem wam tak, troszkę gra jest straszna. Nie wiem, tak klimatyczna. O, może nie straszna, ale klimatyczna. Dobra, ja bym się chciał stąd wydostać i zobaczyć, co dalej mogę zrobić. Dobra, dobrze, że nie wychodziłem. Z tego, co widzę, gdy jest ten filtr, to po prostu on gdzieś jest niedaleko, także nie możemy wtedy wychodzić z naszego super pomieszczenia. No on tu cały czas będzie wokół. Naprawdę? O! Okej. Czyli w sumie dał mi drogę ucieczki. Dziękuję, panie sąsiedzie. Mhm. Dobra, mogę wyjść? Jest, mogę wyjść już. Jest dobrze, czyli teraz tak, ja muszę jakoś się dostać do jego... Co jest? Czemu? Czemu on mnie goni? Czemu on mnie goni, jeżeli to nie jest jego dom? Okej, dobra. Oh shit. Ta muzyka. Dobra, mogę iść w ogóle tam gdzieś? Nie, pewnie nie mogę, dobra. Czyli on był gdzieś tam, spoko, ja go chyba w ogóle teraz zbagowałem. Tak? On się... A nie, on się rozciąga, dobra, dobra, dobra.
Rozejrzyjmy się. Halo, panie sąsiedzie. Wow, dlaczego on przenika przez tekstury, a ja muszę normalnie? Dum, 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 dum. Dobra, panie sąsiedzie, spokojnie. Ja idę się rozejrzeć na tył domu i zobaczyć w ogóle, co tam jest takiego ciekawego. Bo środka widzicie, jak chroni. Zobaczymy, czy będzie rzeczywiście tak trudno, że on będzie się uczył na własnych błędach. Okej, co my mamy? Mamy szopę. Mamy jakąś drabinę. No spoko, no nic w sumie ciekawego. Słyszę, jakby ktoś szedł. Bardzo dziwne. Tutaj coś jest z tyłu? Nie, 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 nie. Mogę to włączyć? Aha, i on tu przyjdzie. Obstawiam, że on tu teraz przybiegnie. Uuu, okno wybite. Dobra, wbijamy do środka. No. Co innego mogę tu, kurde, zrobić? Dobra, zobaczymy co... Czy mogę tu zbierać jakieś przedmioty? Może coś mi będzie potrzebne. Mamy telewizor. Okej, wow. Ciekaw jestem, o co tu chodzi dokładnie. Ja się mam chyba dowiedzieć, co ten sąsiad robi właśnie z tymi dziećmi. Okej, szuflada, szuflada, szuflada. Zasuńmy szufladę. Nic na razie nie ma ciekawego do zbierania. Uuu, elo latarko. Mogę zebrać sobie latarkę? Okej, mamy latarkę. Nie wiem, po co mi w sumie latarka, ale niech będzie. Super. To jest latarka przylepna. A, może latarka będzie do piwnicy albo coś takiego. Mogę ją włączać, wyłączać. Jak to latarkę, wow. Mogę światło zapalić? Nie, chyba nie. Okej, otwieramy te drzwi. Tylko że zrobiło się bardzo cicho. Dobra. Halo? Mogę się jakoś wychylić? Nie ma tutaj go. Nie wiem w ogóle, gdzie on jest. Dobra. Tu jest szafa. Trzeba o tym pamiętać. Co to jest? Lost and found. Okej, czyli znalezione. I co mamy tutaj w tym kartonie? A, w kartonie niestety nic nie ma. Co? Ale to było głupie, co zrobiłem. Okej, tu jest kłódka, także tutaj nie wejdę. Tutaj... Ach. Dobra. Ja coś widziałem tam. Ty, tajne przejście mam. Tylko nie wiem, chyba nie mogę po prostu na razie tu wejść. Tu są jakieś zabawki dziecka. Czyli by się potwierdziła moja super teoria, że to jest dziecko. Czyli on bije własne dziecko. Czy o to tutaj chodzi? Patrzcie. I się zmienia wtedy muzyka. Jest jakiś misio. Elo, misio. Dobra. O! Mogę wejść w ścianę? Ja bym chciał posprawdzać takie rzeczy. Ja lubię glitchować gry, wiecie? Tak się nie gra w to. O, możemy sobie zobaczyć, co jest w tym dziwnym pomieszczeniu. Tu jest jakaś skrzynka z narzędziami. I coś jeszcze. Dobra. Ale bardzo dobrze, że coś takiego udało nam się zrobić. O Jezu! Wow! Ale to działa na psychikę. Jak słyszycie taki dźwięk... No co jest? On mnie nie może tutaj znaleźć. Bez przesady, halo. W ogóle zagląda <laughs> do mnie, ale i tak mnie nie może znaleźć. Ciekawe.
Okej. On tu chyba gdzieś będzie nadal, tak. Z powrotem się będzie czaił, czyli on teraz po prostu sprawdza cały teren wokół. Czy gdzieś tu, czy ten sąsiad mój nadal tu jest? Nie chcę, żeby ten sąsiad nie chce, żebyśmy poznali jego dziwny sekret. No, przebiegł sobie, spoko. My posiedzimy, poczekamy. Czy to jest... Nie, to nie jest raczej lornetka, to ja bym powiedział, że to jest na sól i pieprz miejsce. Wiecie, co zrobię? Za chwilę stąd wybiegnę, tylko po prostu niech on... O! Szybko, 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 szybko! No co jest? To jest moja ulica. No właśnie, kurde. Czy to jest... Wow, nie chciałem tego rzucać, przepraszam. Ej, nie, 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 nie. Czy to jest... Tak, to jest lornetka, dobra. Okej, czyli możemy sobie gościa obserwować. I mamy także latarkę. Nie wiem, czy tu w ogóle się grę zapisuje, czy cokolwiek takiego robi. Dum, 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 dum. Nie, no chyba się gry nie zapisuje, albo nie widzę. Czekajcie, escape wezmę, uwaga. A, nic się nie dzieje, wszystko na ultra, wszystko spoko. Tu jest w ogóle jakaś szuflada. Mogę otworzyć szufladę? Proszę. Naprawdę, bardzo proszę, chciałbym otworzyć. O, dziękuję. Czyli mamy latarkę, ale tutaj cały czas będzie taka sama pogoda, także nie wiem. Na razie znaleźliśmy dwie rzeczy. Lornetka do obserwacji. Okej, no lornetkę jeszcze zrozumiem. Ale po co mi latarka? Czy ja muszę się dostać tam do tego dziwnego pokoju? Na razie ani razu mnie nie złapał, to jest... O! Coś tam świeciło, nie wiem. Okej. Kosiarka. I on tu przybiegnie, tak? Trzeba potestować po prostu te mechaniki. Co dokładnie tutaj możemy ogarnąć sobie. Dun, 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 dun. O! Wybił okno, jaki dzikus! <laughs> Panie sąsiedzie, co pan robi? No co? Ty, w ogóle on ma wybielacz chyba. Albo jakiś płyn dziwny. Okej, no słuchaj, panie sąsiedzie, jest problem, bo dlaczego ty wybiłeś w ogóle okno w swoim domu? Tak bardzo chcesz mnie dopaść? W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale z tamtego okna nie wiem, czy jest jakiś odblask, czy po prostu ktoś bierze latarką, świeci. Co jakiś czas. Albo po prostu mi się wydawało. O, widzicie? Tylko nie wiem, czy właśnie, czy to jest odblask, czy ktoś świeci dwa razy latarką. Pewnie to jest nic ciekawego tak naprawdę. O nie, no ktoś świeci. Ktoś świeci dwa razy latarką tam. Z tego domu. Dziwne, bardzo dziwne. Okej, tutaj mamy kartony. Zasilanie, elo. Mogę to... Wyłączyliśmy mu tego zasilanie w domu. Znaczy prąd. Elo, wbijam. O Jezu, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie! Nie, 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 nie. Szybko, szafo! Nie, <laughs> powoli. Kurde, no znalazł mnie. A nie będę miał tych przedmiotów, tak? A nie, mam te przedmioty. Tylko za bardzo nie mam pojęcia, w jaki sposób mam teraz to zapisać.
Bo będę mu świecił. Okno. Okno ma nagle tutaj, a przed chwilą jeszcze nie miał okna. Sprawdzimy, czy nadal tyłem da się wejść do jego domu. Tutaj mamy... Czy ja tutaj byłem? Czekajcie, spróbuję czymś rzucić. Weźmiemy sobie na przykład pana Kartona. Elo, pan Karton. I... Jep! No niestety chyba to nie działa. A czy na przykład mogę wejść po tej drabinie? Nie mogę wejść, ale słyszałem, że tu gdzieś... Ojeju, ojojojojojoj! Którędy, którędy, którędy? Dobra, on chyba jest gdzieś za mną, także spoko. Dum, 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 dum. No co mi zrobisz, kurde? Nic mi nie zrobisz. Nie, to tam ktoś świeci. A jeżeli sobie otworzę drzwi, to coś się stanie teraz? Jest jakaś pułapka? Nadal mogę wejść. Okej. Jego tutaj nie ma. Tylko widzicie, to są te tajne drzwi. Spoko. Zabiorę mu pilota. Hihi, mam pilota od jego domu. Czy teraz mogę włączyć na przykład telewizję i on tam przybiegnie? Halo? Nie, chyba nie mogę po prostu nic z tym pilotem zrobić. A szkoda. Spróbujemy wybić okno pilotem. Go! Nie, no nie da się wybijać okien. Albo się da... A ja nie mam pojęcia, jak to po prostu zrobić. O, deska. Nie, krzesło wziąłem. Po co mi też krzesło może być? Wow! Okej, da się zbić jednak okno. Okna się da zbijać, tylko byłem zbyt głupi, nie mogłem... Dajcie mi latarkę. Latarka będzie bardzo przydatna. Dobra, musimy odkryć jego super tajemnicę. Halo? Budzik? Mleko, to nie był wybielacz, to było mleko. Flothar, uspokój się. I tu mamy, potrzebna nam jest karta. I coś tyka. Coś w szafie? Nie. Kamery tu są! Okej, zapieprzę mu te kamery. Zapieprzyłem mu kamery! <laughs> Po co mi te kamery? Dobra, co to jest? To są bla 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 bla. Nieważne, odłóżmy sobie te kamery tutaj. Okej, mam nadzieję, że teraz bardziej mi się przydadzą. W sumie, czekaj, on mnie teraz nie będzie mógł widzieć, tak? Ten gościu, jeżeli będę w jego pomieszczeniu. Chociaż te kamery, nie wiem czy zauważyliście, były nadal wyłączone. O, tu są jeszcze kolejne. Okej, no dobra. Chcesz się tak, panie, bawić, sąsiedzie? Ukrywasz coś? No to proszę bardzo. W ogóle nie wiem, gdzie on jest. Może to i lepiej. Także wyrzućmy sobie teraz kamerki. Pyk, dwie kamery. Zobaczymy, ile ich jeszcze ma. Czyli tak, muszę zdobyć kartę. Ale w jaki sposób mam zdobyć kartę? On gdzieś jest tam. Wiecie co? Ja pójdę sobie może z drugiej strony i zobaczę, czy on się gdzieś nie zbagował. Bo to tak w sumie trochę wygląda. Jakby był gdzieś zbagowany i nie mógł się ruszyć. Halo, latarko?
Tu się coś pali, okej. Wow! <laughs> Okej, czyli on sobie coś tam robił na spokojnie. Sorry, panie sąsiedzie, nie wiedziałem, że pan był zajęty. Dum, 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 dum. O nie, idzie po mnie! No co, zobacz, kamery. Widzisz twoje kamery z twojego domu. Dobra, lecimy dalej. Ziomek, możemy tak się bez końca gonić. Idź do tego swojego domku. Wracaj tam. I zobaczymy, co dalej. Tak, czyli znam już cel gry. Musimy się dostać do tego dziwnego miejsca, ale zastanawiam się, jak tam się, no, jak to zrobić, bo potrzebujemy karty. Okej, karta jest potrzebna, ale obstawiam, że żeby zdobyć kartę, będziemy potrzebowali czego innego. I tak wiecie, i tak możemy bawić się cały czas. Czy on zamknie drzwi, czy zostawi je otwarte? Zostawi otwarte. Ale debil. Dobra, lecimy. Aha. Spoko. Tun, dun, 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 tun, dun, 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 tun, dun, dun, dun. O Jezu, on jest blisko! On jest bardzo blisko. No kurde, nie wiedziałem, że on jest szybszy ode mnie. No i dobra. Halo? A widzicie, kamer nie ma. Tutaj też nic nie ma. Ale rozejrzyjmy się. Najwyżej mnie znajdzie. Okej, tu jest łóżko. Raczej nic z tego nie potrzebuję, bo mam już latarkę. Okej, szafa tu jest, spoko. Tu są dziwne, zamknięte drzwi, czyli tam będę musiał się na 100% dostać, spoko. Ale czy są tu w ogóle jeszcze inne pomieszczenia? Dobra, dobra, panie sąsiedzie, dobra, słuchaj. Ja wiem, że między nami nie było do tej pory dobrze, ale nie musisz mnie pan za każdym razem bić i robić mi krzywdę. Wiecie co? Byłem w tym pokoju już, tu są te drzwi, chyba nawet na wprost są. Zaraz. Nie, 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 daj mi to. Daj mi to, bo ja muszę sobie sprawdzić. To jest ten pokój z drzwiami, ale nie było mnie jeszcze tutaj. Tak, widzicie, tam jest jakaś maszyna albo coś takiego. Także wypadałoby tam wejść. Dobra, próbujemy. Próbujemy po prostu kartonem. Jep. Okej. Nic się nie stało. Witam. On śpi. Chyba nade mną śpi, dobra. No co? Ej, ja słyszałem, dobra, ktoś tam śpi. Ktoś tam na górze śpi. Jeżeli to nie był on, to... Ale dziecko by tak chrapało? No w sumie dziecko, dobra, dziecko może chrapać. Wiecie co? Dobra, w tym miejscu zakończymy ten dziwny film. Nie wiem, czy będzie z tego więcej odcinków, bo gra jest dosyć trudna. I trzeba pewnie spędzić bardzo, bardzo wiele czasu, bardzo dużo czasu na odgadnięciu po prostu jego motywu, znaczy po prostu na dostaniu się do tych pomieszczeń.
Ale jest bardzo ciekawa, troszkę straszna, chociaż jak już się przyzwyczaimy, że pojawia się ta muzyka i tak dalej, to połowa czaru, że tak powiem, pryska, ale wydaje mi się, że tam jest jakieś dziecko. I to by wiele tam rzeczy wskazywało na to, że to jest jakieś tam dziecko, także wejdźmy sobie jeszcze. O Jezu, on się kąpał! Przepraszam, panie sąsiedzie, nie chciałem panu przerywać kąpania. No, co ja? No przecież jestem zwykłym człowiekiem. <laughs> Dobra, no i zobaczcie, on nie ma nadal żadnych zabezpieczeń. Mogę sobie bez problemu do jego domu wejść. Wow! Kto to tak prycha? Okej, widzę go. Dobra, <laughs> troszeczkę mnie za późno zauważył. Dobra, ale ja wam dziękuję za uwagę. Szkoda, że tego nie da się zapisać, ale nic z tym zrobić, ale jak coś zaczniemy sobie od początku. Także dzięki za uwagę. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, łapki w górę, jakieś komentarze, cokolwiek, żebym widział, że gra wam się po prostu podoba w moim wykonaniu. Dzięki i na razie, papa, cześć!